Cześć! Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić sos zero w domowym zaciszu. Jesteście gotowi? Startujemy! Potrzebujesz bolero, najlepiej całą saszetkę, dlatego że przy użyciu kolejnego składnika, czyli gumy guar, delikatnie ten produkt nam kradnie słodycz. Pół litra wody, czyli wsypujemy saszetkę bolero, a następnie gumę guar. Ja tak wsypuję taką jedną czubatą łyżeczkę. Zamykamy blender. A teraz uwaga, bo będzie bardzo głośno, ale tylko chwilę. Patrzymy, jak konsystencja. Jeszcze jest za rzadki. Pamiętacie, że w ten sam sposób możecie zrobić sobie na przykład dip na przykład do omletów albo do różnych słodkich dań. Wystarczy tylko właśnie, że bolero albo inny słodzik i przyprawy zblendujecie z mlekiem kokosowym, prawda? I macie do tego taki jakby budyń albo jogurt. Tylko trzeba stopniować konsystencję, bo możemy też zrobić z tego krem, a la krem zero. Natomiast my tutaj chcemy zrobić sos. Już będzie gęste. I zobaczymy, jak mój sos zero mandarynkowy. No, widzę, że konsystencja jest już świetna. Widzicie to? Zupełne zero. Że mam nadzieję, że mój pomysł się Wam podoba. I czekam na kolejne podpowiedzi, co chcecie, żeby nagrać, pokazać, w jaki sposób robię. Dostałam wczoraj taką propozycję, żebym nagrała, w jaki sposób robię pizzę. No to też jest myśl. A jaki jeszcze jest pomysł? To napisz mi w komentarzach. Dzięki!